W sekundę, w sekundę się zrobiło tak. Normalnie ciemno i zaraz burza i grzmi. Słuchajcie, to jest taki, taki jakby steropian. Oby to się niedługo skończyło, bo zobaczcie, napadało normalnie, no ile. Zaczęło padać, mówię, idę w kuchni, piję kawę z Ewą, bo akurat rano jest. I kurczę, patrzę, a tutaj ten. No to mówię, idę, nagram. No to widzicie, to ile trwało. trzydzieści sekund i tyle napadało. Zobacz, jak napadało.
No, śniegu nam napadało, się w głowie przewraca.
Idziemy do paczkomatu, bo paczkomat prawdopodobnie jest cały zategowany.
Zawalony.
Wyjedziemy. Oj, coś tutaj.
Muzyka, za którą nie płacisz?
Muzyka, za którą nie płacę. Nie mogę, nie mogę wam puszczać muzyki, za której, za którą nie płacę. Czasami jak słyszycie y, muzyczkę jakąś u mnie na, na tym, to, y, to płacę trzynaście euro, słuchajcie, za, za miesiąc.
Za taką możliwość, tak.
Y, bo te darmowe, można też darmową, ale darmowa jest, y, że tak się wyrażę, bardzo słaba.
Słaba.
Darmowa jest bardzo słaba. Kurde, ale się lodzik zrobił trochę. Jest jeden stopień. Przed chwilą tak padało, padało, że aż ca- tutaj całe zasypało. Ale na szczęście my
Mamy super strzałę czarną.
mamy super furę z super prawie nowymi oponami zimowymi. Po jednym sezonie tylko przejechane mają chyba.
Widzisz, pan przywiózł i paczki są pozajmowane.
O, pan przywiózł właśnie.
Przyjechaliśmy, bo dostaliśmy powiadomienia, że nie ma gdzie włożyć paczki. Ja ją do odebrania, to zwolnię jedną przestrzeń i już będzie miał dwa miejsca.
A ja drugą. I już będzie miało właśnie. No, pan coś robi, ale ja mam dwie przesyłki, a zamówiłem sobie trzy. Chyba że w, chyba, że w tym jednym będzie, będą dwie.
No, przy...
Myślisz, że to z jednej?
Nie, to byś od jednego z... musiał, byś nie płacił za przesyłkę, a mówisz, że płaciłeś za trzy.
Płaciłem właśnie. Jest... Yy...
A czemu ty nie poszukałeś sobie, tak jak ci mówię, od jednej na przykład księgarni wszystkie pozycje? Wtedy byś nie płacił za przesyłkę, bo by ci przekroczyło czterdzieści ziko.
Kurczę, ale będę musiał... No tak, przekroczyłoby, ale ja nie szukałem, ja tylko sobie...
Nie, ty po prostu...
Ja potrzebowałem odpowiednich tytułów, to nie jest tak, że...
Ja wiem, ale przecież te tytuły są w księgarniach.
No... Może są, ale nie we wszystkich.
Jest na Allegro taka funkcja, wyszukaj wiele tam, gdzie szukasz. I wpisujesz wszystkie pozycje i szukaj. I ci Allegro samo wyszuka sprzedawcy, które ma wszystkie twoje pozycje. A jeżeli nie, no to ci powie komunikat taki, że nie. Że wszystkiego od jednego nie kupisz. Rozumiesz?
Dobrze, rozumiem.
Ja ci to pokażę to.
Fajnie, fajnie się z tobą rozmawia, ale ty mi tu ściemę walisz teraz okrutną.
Jedziemy do domu. To ty nie wiesz, że jest taka opcja?
Wiem, ale ja nie mam czasu szukać. Może...
No nie masz czasu szukać, a jak...
Jak już kupiłem jedną i mi naliczyło za przesyłkę, to już drugą też naliczyło i trzecią cze...
Jak ja widzę... Ja mam...
Co oni tak jadą, te?
Odkąd...
Co to ma być?
Odkąd mam smarta...
Jest ślisko, ale bez przesady znowu. Nowy ład też jest.
Odkąd mam smarta i widzę cenę za przesyłkę, to, to mnie telepie i ja <laughs> muszę tak zrobić, żeby nie zapłacić za przesyłkę.
Zobaczcie. Jak jest, słuchajcie, nowy ład. Ja tu przekraczam normalnie o dziesięć. Znaczy nowy ład. Nowe są taryfikatory. Słyszałem, że dużo osób y, popłaciło po tysiącach, nie?
O, grubo.
Prawa jazdy im pozabierali. To ja nie wiem, tam na dziewięćdziesięciu jechali, tam sto ileś, sto dziewięćdziesiąt ileś to można jechać. Ciekawe, ja tu tam dogłębnie nie patrzyłem się, ale to można przekroczyć. No można przekroczyć ładnie te, te, te,
Można, można.
te prędkości. Bo ja tutaj jechałem przez tą chwilę, powinienem pięćdziesiąt, a patrzę, a tu jest już sześćdziesiąt. No to tam za dużo bym pewnie nie zapłacił za te dziesięć, nie? Zresztą e, ja tym moim samochodem to ja mogę przekraczać, bo oni wszyscy znają ten samochód i wiedzą, że tym samochodem <laughs> tym samochodem można przekraczać.
Tym to tak.
Tak, tutaj e, wam pokażemy teraz, co przyszło dla Igora. To jest ciuch. Dla mnie są e, dwie książki, ja zamówiłem trzy, kurcze, i nie wiem, co teraz zrobić. O, z PlayStationu, Igorku, ci przyszło. Widziałeś?
Wiem, już widziałem.
Jo, ciekawe, czy wiesz.
<laughs> Widział, ja mu mówiłam, dawaj, przymierzamy.
On, a zdejmij ten, może y, koszulkę, co?
Nie będzie chyba przebijało, to jest grubsza bluza.
Tak?
Mhm.
A, trochę duża.
Trochę duża, no bo ja kupuję mu ciut większe, bo to co jest na zaraz, to dwa miesiące i...
A, to już, to już będziesz miał na zimne wakacje, jak pojedziemy.
Nie, nie, kotusiu, dobrze, bluza ma po to ściągacz. Duże bluzy są lepsze jak za małe.
Właśnie.
Pochodzisz po prostu dłużej.
Ale co tak obciągasz ją na dół? Co to?
Nie obciąga się bluz.
Nawet tak nie wyglądam lepiej, no.
Możesz sobie, patrz, ten ściągacz daj. To ona nie jest za duża, bo ona jest w twoim rozmiarze, tylko jego rozmiar tak. Jego rozmiar jest od sto czterdzieści sześć do sto pięćdziesiąt dwa. I niektóre są bardziej sto pięćdziesiąt dwa, a on ma te sto czterdzieści sześć, nie?
Ale takie z PlayStationu to ja też bym chciał mieć.
Nie, to jest dla Igora.
I to jeszcze biała w dodatku.
Biała, jeszcze jedna idzie biała z NASA.
Tak? Obróć się z nas.
NASA ci wysłała, z tyłu nic nie ma. NASA ci wysłało, wysłało ten, Igorku?
Z tym nic nie ma.
Co?
NASA ci wysłało kurtkę? Znaczy bluzę?
Czarna z Fortnite'a przyjdzie i ta. I biała z NASA jeszcze.
No widzisz. No to ja wam teraz pokażę.
Przechodź. A wziąłeś sobie nożyczki, czy łatwo ci się otworzą kartoniki?
No właśnie nie wiem, czy mi się łatwo otworzą.
Tak, łatwo. To to no ma taką perforację, że odrywasz no i te strzałeczki takie.
Ja? Ja, ja wam teraz pokażę, jakie ja sobie kupiłem, ale kurczę, szkoda, bo myślałem, widzicie, Ewa mnie tu pogoniła i mówi, że ten.
Tu kotuś.
Mówi, że ten paczkomat jest zepsuty i... Czy ja tego czasami nie mam? Bo ja tak to kupiłem, ale mi się wydaje, że ja to mam. To co wtedy ja kupiłem i mam? Idę zobaczyć, czy to mam. Inwestowanie w jednej lekcji. Ja wam pokazywałem, pamiętacie? Mam to czy nie mam? Zaraz wam później pokażę, czy mam. Bo ja też się właśnie zastanawiałem tam, mam czy nie mam, mam czy nie mam, ale później zapomnę i kurczę, nie będę wiedział. F K.
No tak, słucham.
Musisz mi iść, albo dobra, i tak zrobię.
Pomóż.
Bo to jest...
Na Tantis nie było wszystkich. To, to jest księgarnia internetowa i to taka spora.
Nie wiem. No widzisz, to będzie trzeba... A tu są chyba dwie, wiesz? Nie, jedna jest.
Jedna, jak trzy za przesyłki, to jeszcze jedna ci przyjdzie w takim razie, bo trzy przesyłki płaciłeś, mówiłeś mi.
No właśnie, trzy przesyłki.
To każda osobno.
Trzy przesyłki płaciłem, a mam ten smart. Smart mam.
I nie korzystasz.
A te książki były poniżej czterdziestu złotych za jedną, więc... I druga to jest Przestań zgrywać milionera. Przestań zgrywać milionerkę.
Zostań nim. <laughs> Zostań.
Lepiej nim zostań. Tak piszę.
No.
No ale mm, trzeba przestać zgrywać y, milionera. To jest książka Thomasa Stanleya, a to jest... Y, kogo? Mark Mark S. Inwestowanie w jednej lekcji. Ja zaraz zobaczę, czy czasami nie mam tej książki, bo mnie się wydaje, że ja ją mam.
<laughs> Chyba też ją masz w tej jednej lekcji, mi się wydaje. Daj do niej i niech ją przymierzy.
Chyba nie.
A właśnie, Donia, przyjmiesz tą bluzę. Może ty będziesz... Słuchaj, mam tą książkę już. Ja ją wiedziałem, ja ją tak kupiłem, no nie, były tanie tam po dwadzieścia pięć, po trzydzieści, po czterdzieści złotych one.
Sprzedaj.
Sprzedaj za miłą
Wróć, przepraszam, możesz oddać.
Po czterdzieści nie były, no ale... Czekaj, ale ile ona kosztowała?
Dobra, ja ci ją oddam.
Poczekaj chwilę, zobacz tam, czy jest jakiś paragon tam.
To tam jest chyba, czy tu? Tu nic nie było.
Tam ta była. Nie dają paragonów?
Nie, możesz zwrócić, daj tą książkę, ja ci zwrócę ją.
Ale nie ma sensu.
Jest. Nie będzie mi tu leżała. Zaraz wróci elegancko.
Nie.
Do tego samego tego?
Tak.
To później pogramy.
No dobra, to, to tą oddamy chyba mi się wydaje, wiecie, bo ja ją mam. Ja wiedziałem, że ją mam i ona jest i...
Bez sensu, no co? Ale zamówił.
Tak, ale słuchaj, wiesz co jeszcze ci chcę powiedzieć? Jaki to jest autor? Bo mi się wydaje, widzicie, on tak źle, źle.
Taki sam.
A, z Klausem to. To ja mam dwie książki właśnie.
Ale ty jesteś.
No. Mogłeś zadzwonić do mnie.
A może w prezencie komuś damy tą książkę?
No możemy.
Dobra, to zobaczymy, co będziemy robić. Mogłem za... Ja właśnie mówię sobie, zadzwonię do Ewy, ale ona tam będzie znowu... Bo mnie nie było, wiecie, jak zamawiałem.
Co będzie znowu?
I mówię, zadzwonię sobie do Ewy, a ona tam znowu będzie ten, mówić, no a mój każesz iść, może gdzieś u babci będzie, albo gdzieś, u mamy w sensie.
Twoje książki u mamy będą.
Znaczy, że ty będziesz, a będziesz mi tam sprawdzać.
A!
Mówię, a ja nie wiem, czy ja czasami nie kupowałem tego wieczorem albo w nocy. No i tak, dobra, to mam tą, mam tamtą. No i zobaczymy. Co on robi, pompki?
Oni pokazują jaja na siłowni, co ludzie robią.
Dobrze, ja tu muszę montować dalej, słuchajcie, to nie...
Ała, co tu chodzisz tak?
Co się stało?
Taki rozrzut. A te kartony i to wszystko.
No to zaraz.
Mam tylko y, puls wysoki, wiesz? Zawsze.
Puls masz wysoki tylko, tak?
Najczęściej.
Ostatnio... Kurde, wezmę te kubki stąd, bo tu normalnie syf jak nie wiem.
Ała!
To... Dobra, nie rozmawiaj, bo ty tam mierzysz sobie. Słuchajcie, ja w pracy ostatnio sobie mierzyłem ciśnienie. Wyobraźcie sobie, dwa razy. Raz miałem sto czterdzieści pięć na dziewięćdziesiąt trzy, a raz miałem sto trzydzieści cztery na dziewięćdziesiąt pięć. A teraz sobie zmierzyłem ciśnienie i miałem sto osiem, yy, ile miałem? sto dwadzieścia siedem na osiemdziesiąt sześć. To słuchajcie, to jaki z tego morał i wynik, że praca mnie wkurwia po prostu. Ja muszę się zwolnić.
Koniecznie.
A ty ile miałaś? Ile masz? Pokaż.
Ja mam takie.
No, pani ledwo żyje, tu widzę. Le- ledwo pani dycha, proszę panią. Co to się dzieje z panią?
To słuchajcie, to i tak się zmieniło, bo ja zawsze to pierwsze miałam do stu.
No.
Takie tam dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt. A teraz już tak od jakiegoś czasu mam sto dwa, sto trzy to pierwsze.
No widzisz. I dlatego teraz ja muszę sobie podwyższyć ciśnienie drinkiem i zobaczę, i zobaczę, czy jutro będę miał, bo to podobno nie od, nie od razu, nie na kacu, jutro wieczorem, czy będę miał.
Ej, nie, nie, Sławomir, nie. Na kacu? Nie. Ja uważam, że u ciebie w pracy y, też ma wpływ na to, że na przykład masz taki zaburzony cykl dnia i nocy.
Że niekiedy jedziesz w nocy i to zmęczenie z nocy jest takie inne, nie?
No. Ale ja jak jestem zmę- ja jak jestem zmęczony, to sobie nie mierzę. Ja sobie mierzę wieczorem na spoko, jak jest.
To nie o to chodzi. To nie o to chodzi, ale jak jedziesz nocą, wstajesz o szóstej, idziesz spać i wstajesz na przykład o drugiej, to czy ty jesteś tak wypoczęty jak po nocnym śnie?
Ale to tak
Na pewno nie.
czasami, czasami się zdarza, ale rzadko.
No, najczęściej się tak zdarza właśnie.
Ale rzadko.
A i tam z tą jazdą.
Jazda jest fajna.
Ja teraz y, szykuję się na Chorwację. Sławek powiedział, że on nie jedzie ze mną na Chorwację.
Nie jadę, bo tam jakieś obostrzenia wymyślają znowu nowe i to tam wiesz.
Najlepiej się zapytać widzów, bo oni wiedzą takie rzeczy. Bo ja się, słuchajcie, tak nad tym polskim morzem ostatnio zdenerwowałam, żeby człowiek wydał tyle pieniędzy i ani jednego dnia nie mógł się wykąpać w morzu. No to po co mi to? To to, to ja mam tu. Co nie? Chodzić po knajpach, to ja mogę w swoim mieście. Bo jest pięknie.
No tak.
Jeziora są cieplejsze, u mnie jezior od zakichania, więc... A na Chorwację bym pojechała chętnie, ale coś mi Sławek opowiada, nie wiadomo co będzie z samochodem.
No nie wiadomo, bo to wiesz.
A tu mi pani pisze na Instagram, że zamawiała sobie B M K, nie wiem jaką, nie wnikałam, i cztery miesiące będzie czekać.
Mm. No. Kiedy se zamawiała?
Dzisiaj zamawiała.
Dzisiaj zamawiała i cztery miesiące?
Dzisiaj. No. A ja mówię, co?
A może zamówiła jakąś, co jest w innym <laughs> salonie i, i zanim przywiozą do tego, to...
<laughs> Cztery miesiące to coś, ty nie.
Nie?
Może już te kolejki się zredukowały, bo mi coś tata mówił, on teraz nałogowo ogląda T V N Turbo, że tam jakieś umowy popodpisywali, że samochody będą szły jak w tartaku ponoć.
Jak burza.
Ale nie wiem, czy on dobrze usłyszał.
No zobaczymy.
Ja myślę, że ten pan to powinien się skontaktować z tobą chyba, nie?
Ja do niego zadzwonię. Jak znajdę chwilę czasu.
Bo wiecie, wiecie jak jest, jak będzie samochód, to będzie i Chorwacja. A ja bym tam chętnie pojechała. Może nie do Splitu, bo to jednak jest za daleko, ale mi się podoba ta Makaraska, to jest jeszcze za Splitem. Tam mi się podoba. Tam wyczaiłam parę takich hoteli, ale wiecie jaki jest problem? Podstawowy. Finka, chodź na chwilę.
No, tu jest problem.
To jest problem, bo nie wszędzie akceptowane są zwierzęta.
Właśnie, to nigdzie nie jest akceptowany.
Co? Tak pół na pół, ale tam, gdzie mi się podobało, to akurat nie. No więc piesek, będziemy musieli zlokalizować sobie jakiś taki, wiecie, piętro w domu, nie?
Mhm. Albo ją sprzedamy.
Bo właściciele domów jednorodzinnych to akceptują, a hotele nie bardzo.
Od, oddamy, oddamy ją do hotelu jakiegoś.
O kochanie, nie, ona, nie, ona z panią jedzie.
Do hotelu dla psów.
Pani jedzie z tobą, no. Tylko jak nam te obostrzenia tam zrobią jakieś dziwne, no to nie pojedziemy.
No, no właśnie.
Ale coś tutaj mówili, ja tam oglądam różne kanały też, że bez problemu, że nic. A ja teraz, wiecie, jestem ozdrowieniec.
<laughs>
<laughs> Ty też, nie? Bo ty wykona...
Też.
Bo to wiecie, jak się wykona test, to się ma status ozdrowieńca. A na przykład dzieciom nie wykonałam testu, bo no bo co tam mówię, będę was wiozła. Jak ja wtedy byłam chora, a oni byli razem ze mną, kaszleli, mieli gorączkę, ja mówię, a po co tak w ogóle wam te testy, nie? No i tak odpuściłam, a może i dobrze, wtedy by na zdalnych nie mieli kwarantanny, nie?
Mhm.
Chico que quería ver otra vez y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie.